Witam Was moi kochani, to dzisiaj takiego na szybko takiego live'a chcę zrobić, chcę Wam zło złożyć życzenia noworoczne, dzisiaj jeszcze Sylwestra, fajny szampański imprezy na Sylwestra, mam nadzieję, że się bawicie dzisiaj w grunie rodziny, ja robię dzisiaj taki Sylwestra sobie z moim deserkiem, którego z zrobiła. I tak, tak czas leci. Będziemy już jutro witać o 12 dzisiaj, raczej. Będziemy już witać rok 2021. I tak czas szybko nam leci. Widzę, są dwie osoby. Bardzo Was witam serdecznie na moim kanale. To jest dzisiaj mój drugi live. O, czy już są. Dajcie się znać, kto tam jest. To mnie bardzo jest miło, kto tam jest. Z tyłu już mój bufet mam zrobiony. Jeszcze tylko brakują przekąski. A ja witam dzisiaj z moim deserkiem. Z szampańskim deserkiem bez alkoholu. Witam was bardzo serdecznie na moim drugim, takim krótkim live'ie. Chcę wam wszystkim złożyć życzenia. Fajny dzisiaj szampański zabawy. E... O Damian Kuchnia od Kuchni, o pozdrawiam cię też serdecznie. Z kieliszkiem deseru. Też bardzo witam Gabriele Szulcek, witam serdecznie. Kochani, jak się bawicie? W domu impreza w re? Proszę. Niestety nie idzie, nigdzie iść, trzeba się bawić, tak jak idzie. Ale w domu też jest fajnie. Na pewno z rodziną. O, Renata też jest. Witam, Renatko. Witam się z Tobą moim deserkiem szampańskim, bez alkoholu. Mariusz Cię pozdrawia bardzo serdecznie. Pozdrowie. No, no, i tak, kochani. Życzę wam wszystkim bardzo fajnej zabawy, dzisiaj sylwestrowej. Fajnego e, nowego roku. Mamy nadzieję, że będziemy wszyscy zdrowi, że fajnie nam się zacznie ten nowy rok. I ja też oczywiście dzisiaj chciałam ogłosić konkurs na moje 1000 subów, co go dałam na moim pierwszym live'ie. Popatrz, kto mi co tu pisze. W domu, w domu, no właśnie w domu, ja powalutku. O, no, powiem mu. Dziękuję za pozdrowienia. Dziękuję, o, dziękuję bardzo. Nie, on już poszł, on już poszł, on tak, no, już se robi, wiesz, żarty se robi. Ale może jeszcze przyjdzie. Stąpił na odwiedziny. I tak, kochani, ja chciała ogłosić dzisiaj konkurs. To z okazji moich tysiąc subów, co go na moim pierwszym live'ie, że będzie konkurs. No otwórz piwo Damian, to Na się tam wypijecie. <grym> no nie ma poszł, powiem Ci, że on poszł. <grym> Może jeszcze przyjdzie. Musiałam go namówić, żeby przyszedł, mi tu się pokazać. To jest mój brat, Mariusz to jest mój brat. No, i tak, ten konkurs będzie taki, że pod tym live'em, pod tym live'em, nie pod jakimś filmikiem, i no, pod tym live'em, trzeba napisać, że bierzecie udział w konkursie. E, wtedy ja wiem, kto chce wziąć ten udział. I trzeba napisać po prostu, czemu nie lubicie oglądać. I jeżeli spełnicie te dwa warunki, wtedy będzie losowanie. Byda, wylosu, wylosuje 10 osób. Oczywiście nagrody będą związane, ja z pieczeniem, z ważeniem, e, po prostu jakieś takie gadżety po, e, przydatne do pieczenia, do ważenia, zorganizuję jakieś fajne patuszki. Coś fajnego kupię, za czym się fajnym rozgląda. Tylko muszę jeszcze powiedzieć, że akurat teraz są u nas takie sklepy, które są pozamykane, ale mam nadzieję, że nam to otworzą. I ja zrobię Wam fajne patuszki, wylosuję 10 osób. Także pod tym live'em zaproszę Was. E, kto chce wziąć udział w tym konkursie? na napisanie, biorę udział w konkursie i czy mnie oglądacie? No u na, na luzie, no tak, ja nie wiem, to jest mój drugi live, ja dopiero tak muszę się w to wszystko wrobić. Daj Mariusza, też piwo otworzę, aha, to już czytała. I mój, no właśnie. I tak, kochani, życzę wam jeszcze raz wszystkiego fajnego. Ja zrobię taki fajny deserek, ja go tam potem dum na kanał, taki na szybko, coś dobrego, coś fajnego. I zapraszam Was do, do brania udziału w tym konkursie. Kochani, napiszcie, że w czemu mi oglądacie i że bierzecie udział, że ja wiem, kto chce w tym konkursie wziąć ten udział. I to na tyle. Nie będę Wam sam za dużo gadać, bo każdy ma na pewno tam swoje jeszcze jakieś ostatnie przygotowania. Nie będę Wam sam zawracać czasu. Jeszcze raz, w każdym bądź razie życzę Wam. Fajne dzisiaj zabawy, mimo wszystko, fajnej zabawy. Dużo zdrowia, dużo radości. E, do fajnego rozpoczęcia tego nowego roku i bądźmy wszyscy zdrowi i po prostu działajmy dalej do przodu. To jest najważniejsze. Cieszę się, żeście tutaj, są, a ile jest 7 osób, to jest naprawdę super. To jest naprawdę super, bardzo się cieszę. Też wszystkich jeszcze was bardzo serdecznie pozdrowią I tak, kochani, to na tyle. Nie zapomnijcie o tym konkursie, ja? Napiszcie mi tam, kto, kto co chce tam, kto o czym mnie ogląda i że bierze ten udział, i o, po tym se tam popatrza. Mi się wydaje, że tak, do tygodnia, powiedzmy, dzisiaj jest czwartek, to powiedzmy tak, że, że w następny czwartek o wieczorem zrobię live'a, i czyli do czwartku, do następnego tygodnia, do czwartku będzie ten konkurs a później wylosuję 10 osób i dalej będziemy godać, co będzie dalej. Dziękuję Damian. Szczęśliwego nowego roku. Do siego roku. Dokładnie. Do siego roku. Fajnej imprezki. O, Kantando też Basiu, wszystkiego dobrego. Ja dzisiaj imprezuję z deserkiem. To fajnie, jeszcze raz wszystkiego dobrego, kochani. Do siego roku. I znowu się zobaczymy. Za tydzień będzie rozwiązanie konkursu w czwartek. Także, Papa, pa, kochani, wszystkiego dobrego. Pa! Dziękuję, Basiu. Pomyślności i zdrowia, dokładnie. Pa!